Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was do wspólnego przygotowania przepysznej sałatki koreańskiej, takiej idealnej na grilla. Będzie to sałatka ziemniaczana. Jak zwykle wszystkie składniki mam już przygotowane. Zapraszam Was do opisu filmu, gdzie będziecie mieli podane wszystkie składniki. Oczywiście krok po kroku będę Wam mówić, co dodaję i w jakich ilościach. A teraz już nie przedłużam i zabieram się do pracy. Tutaj mam w misce już pokrojonego jednego ogórka. Nie obierałam ogórka ze skóry. Oczywiście najpierw przed pokrojeniem go oczywiście dokładnie umyłam. Ja kroiłam na takiej mandolinie kuchennej, ale możecie też przy pomocy noża na takie bardzo, bardzo cieniutkie plasterki. I teraz dodaję tutaj taką sporą szczyptę, około połowy łyżeczki od herbaty soli. I tak przy pomocy dłoni wmasuję w ogórka i będzie można odstawić na 20 minut. I właśnie te 20 minut to będzie taki idealny czas, w którym nam się ugotują ziemniaki. Ja mam ziemniaki pokrojone w takie mniejsze cząstki, żeby się szybciej ugotowały. Dodam też troszkę soli i będę gotować oczywiście ziemniaki do miękkości. Ja mam tutaj 3 takie większe ziemniaki. Ziemniaki się gotują, ogórek się, że tak powiem, w soli tutaj nam leciutko marynuje, więc pora zająć się jajkami. Ja mam tutaj 4 sztuki ugotowane na twardo. I teraz muszę jakoś się tak tutaj dostać do żółtka. Idealnie. Żółtko odkładam, białko na bok. I tak oczywiście muszę zrobić z każdą sztuką. Więc mam nadzieję, że każdym mi się tak ładnie uda wyciągnąć żółtko w całości. I teraz te białka, które odkładałam na bok, muszę pokroić w taką naprawdę drobniutką kosteczkę, żeby to w miarę wszystko estetycznie wyglądało. A te żółtka oczywiście nie będą zmarnowane. One będą później już na samym końcu tak delikatnie ścierane na tareczce. Odkładam białko pierwsza.
I będę tak kroić te wszystkie białka, które mam na desce. Oczywiście mistrzynią krojenia nie jestem, ale to i tak, słuchajcie, wszystko będzie wymieszane, więc nie ma co zbytnio się przejmować. No i mamy gotowe. Wyszło nie najgorzej. W tych trzech miseczkach mam pozostałe dodatki. Tu mam 3 plasterki szynki, połowę takiej średniej marchewki. Ona jest bardzo drobno pokrojona, taką kosteczkę naprawdę minimalną. I 1/4 takiej średniej cebuli, też bardzo drobno pokrojona. Ja się Wam przyznam, że ja nie przepadam zbytnio za taką surową cebulą, więc akurat tutaj dodaję tylko taką ilość. Ale oczywiście możecie dodać więcej, jeżeli na przykład wolicie inną proporcję, na przykład mniej marchewki, a więcej cebulki. To już naprawdę wybór zostawiam Wam. No i bardzo ważny dodatek, majonez. Ja mam tutaj akurat majonez japoński, bo niestety w Polsce jest trudno kupić koreański majonez. Łatwiej dostępny jest majonez japoński, więc taki będzie dzisiaj dodawany. Ale też nie przejmujcie się, jeżeli nie chcecie spędzać czasu na szukaniu majonezu akurat japońskiego, możecie użyć też naszego. Na przykład majonez kielecki będzie tutaj idealnie pasował, więc w sumie już wszystko mamy przygotowane, tylko musimy zaczekać, aż się ziemniaki ugotują. Ziemniaki już gotowane. Odcedzę je teraz przy pomocy takiego siteczka i tutaj będę odkładać do michy. Całkiem spora ilość ziemniaków. Cieszę się, uwielbiam ziemniaki. Mieszkanie w mieście Poznań zobowiązuje mnie do tego jakoby, więc w koloryt tutaj się wpasowywuje idealnie. I teraz przy pomocy widelca tak je będę rozgniatać, ale nie na całkowite pire, tylko żeby też były takie, oho, ktoś przejechał. Ale wracając tutaj do głównego tematu, to chodzi mi o to, żeby ziemniaki były też w takich mniejszych cząsteczkach. Częściowo oczywiście zmiażdżone, częściowo tak tutaj takie kawałeczki. I jak już to zrobimy, to odstawię na jakieś 10 minut, żeby się troszeczkę nam przechłodziły. I teraz musimy się zająć tymi ogórkami. Jak widzicie, wody się oddzieliło całkiem sporo, więc teraz sobie będę delikatnie przykładać na ręcznik papierowy.
I odciskać tutaj. Oczywiście z całością tak muszę zrobić. I jak już mamy odciśnięte, to tutaj odkładamy na miseczkę i działamy dalej z pozostałą częścią ogórków. Już mamy zrobione. Zobaczcie, ile wody z jednego ogórka. Pyrki się już przestudziły, ale w tej misce się nie uda wymieszać dobrze, więc naprawiamy błąd i przekładamy do troszkę większej. I można już dodać marchewkę, szynkę, cebulkę, ogórka, białko, żółtko na koniec zostawiamy, troszkę soli. No i kochani, najbardziej kontrowersyjny dodatek, trochę cukru, no ale wiecie, przepis jest koreański, więc cukier często tam się pojawia. Ja dodałam naprawdę niewielką ilość, tak żeby już tradycji stało się zadość. No i majonez. Tak myślę, to będzie 3, 4, 5, 6 łyżek. I tak delikatnie trzeba przemieszać. Zobaczę, może jeszcze będę dodawać majonezu, ale chyba nie. Bo nie będziemy przesadzać. Ja kocham tą sałatkę, naprawdę. Ja ją często zabieram jako lunch do pracy, bo ona naprawdę idealnie smakuje. Możecie zrobić sobie ją dzień wcześniej, włożyć do lodówki i ona jeszcze się tak, mówiąc kolokwialnie, przygryzie i będzie jeszcze lepsza. Ale dziś u mnie nie będzie miała szans na to, bo zabieram ją właśnie na grilla do znajomych. Przyłożę do takiej ładniejszej miski, wiecie, bo jak będzie chwila dla fotoreporterów, to jakoś to nam się musi tutaj ładnie prezentować.
Teraz nam się przyda taka tareczka mniejsza lub taka, jaką macie, ale właśnie z takimi mniejszymi oczkami, bo musimy tak delikatnie pościerać żółtko. To się bardzo fajnie prezentuje. Ja na razie tutaj wykorzystam jedno, bo jak widzicie, to jest całkiem spora ilość, jak właśnie na takich oczkach się ściera. Mamy taki fancy srancy. Ja jeszcze tutaj dodam troszeczkę czerwonego w postaci pomidorków czereśniowych. Zrobię sobie jakieś ładne zdjęcie, przykryję folią. Resztę przyłożę do drugiej miseczki i zmykam do znajomych. Życzę Wam udanego weekendu. Mam nadzieję, że mnóstwo fajnych teraz właśnie, jak już się zbliża lato, imprez przed Wami. Więc bawcie się dobrze, jedzcie dobre rzeczy i zaglądajcie na mój kanał. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!